Cześć! Słyszałam, że Chińczycy zawsze kupują dużo czekolady, kiedy jadą do Hongkongu. Dlaczego? Bo tam jest tańsza niż w Chinach. Ale nie spodziewałam się, że może być aż tak tania. Ostatnio byłam w Hongkongu. Mam takie hobby. Kiedy podróżuję, lubię odwiedzić lokalne supermarkety. W takim supermarkecie znalazłam nagle znane, piękne, niebieskie opakowanie. Tada, Wedel! Czekolada gorzka sześć, sześćdziesiąt cztery procent. Moja ulubiona. Byłam w szoku. A potem spojrzałam na cenę. Jest tylko dziewięć, dziewięć dolarów hongkońskich. To około cztery pięćdziesiąt złotego. Jest bardzo tania. No to oczywiście kupiłam ją. Słyszałam, że czekolada jest bardzo droga teraz. Nie jestem w Polsce, nie mogę sprawdzić, ale wierzę, że ta czekolada kosztuje dużo więcej niż cztery pięćdziesiąt złotych. Może nawet dwa razy więcej. Pomyślałam, czekaj, ta czekolada jest produkowana w Polsce. Dlaczego jest tańsza niż w Polsce? Co to, leciała Ryanairem? Zastanawiam się, jak to możliwe. Teraz spróbujmy razem to zrozumieć. Dam was kilka ważnych powodów. Po pierwsze, różne strategie cenowe. Wedel to klasyk w Polsce. Znamy i lubimy tę markę. Ufamy jej. Dlatego firma może pozwolić sobie na wyższe ceny. I ludzie i tak kupują. Ale w Hongkongu mało kto zna Wedla. To po prostu kolejna zagraniczna czekolada. Więc, żeby konkurować, konkurować z markami jak Lindt, Milka, Wedel musi dać niską cenę, żeby przyciągnąć klientów. Trochę jakby mówił: cześć, jestem z Europy, jestem pyszna, jestem w dobrej cenie. Po drugie, Hongkong to wolny port. To bardzo ważne. Wolny port oznacza bardzo niskie cła importowe, czasami nawet żadnych opłat.
Więc kiedy polska czekolada trafia do Hongkongu, sklep prawie nic nie płacą. To pomaga utrzymać niską cenę na półce. I jeszcze coś, w Hongkongu nie ma V A T. Zero. Jeśli na etykiecie jest dziewięć dolarów hongkongskich, to płacisz dokładnie dziewięć dolarów hongkongskich. Prosto i jasno. Ale w Polsce, nawet jeśli czekolady są produkowane w, właśnie w Polsce, to przechodzi przez całą długą drogę. Mamy V A T, potem sklep dolicza swoją marżę, koszty magazynowania, transportu i tak dalej. Czekolada może opuścić fabrykę za trzy złote, a kończy się w sklepie za dziewięć złotych. Tymczasem w Hongkongu leci na drugi koniec świata i nadal kosztuje połowę. Czasami taniej jest importować coś z zagranicy, niż kupić dwie ulice dalej. Po trzecie, logika transportu, która nie ma logiki. Można pomyśleć, przecież w Polsce nie trzeba nigdzie wozić. Powinna być tań, tańsza, ale nie do końca. Międzynarodowy transport morski działa bardzo efektywnie. Ogromny kontenerowiec przewozi tysiące pudełek. Koszt dzieli się na wszystko. Więc wysłanie jednej tabliczki czekolady na drugi koniec świata to grosze. Ale w Polsce transport ciężarówką, mniejsze dostawy, więcej przystanków, paliwo, kierowcy, czas. Nagle okazuje się, że drożej jest przewieźć czekoladę z Warszawy do Krakowa niż z Gdańska do Hongkongu. Brzmi absurdalnie, ale taka jest rzeczywistość. Po czwarte, umowy hurtowe i ceny eksportowe. Duże firmy jak Wedel często mają specjalne umowy z zagranicznymi supermarketami. Na przykład, jeśli kupicie sto tysięcy sztuk, damy was duży rabat. Czekolady eksportowe mogą też mieć inne opakowania.
Niższe marże. Albo są częścią promocji. I jeśli kończy się termin przydatności, firma chce się szybko tego pozbyć, więc daje duży rabat. To, to nie magia, to po prostu sprytny biznes. Czekolada, którą kupiłam, nie jest przetermina, te, przeterminowana, ale opakowanie wydaje mi się trochę inne niż to w Polsce. Ale jakość jest taka sama jak w Polsce. Co to wszystko znaczy? Cóż, świat jest dziwny, a świat cen jeszcze dziwniejszy. Można pomyśleć, że coś produkowanego w Polsce będzie najtańsze właśnie w Polsce. Ale nie! Globalne handel, podatki, strategie biznes, biznes, biznesowe. Wszystko to zmienia zasady gry. Można polecieć na długi, długi koniec świata i zaoszczędzić na czekoladzie. To trochę szalone, ale też ciekawe. Czasami zwykła tabliczka czekolady może lepiej wyjaśnić ekonomię niż cały semestr w szkole. Następnym razem, kiedy będziecie w podróży, nie patrzcie tylko na lokalne specjały. Zwracaj uwagę też na międzynarodowe produkty. Może znajdziecie swoją ulubioną czekoladę za połowę ceny. Czekolada, czekolada Milka też kosztuje cztery pięćdziesiąt złotych w Hongkongu. I turecka czekolada kosztuje tylko jeden i pół złotych w Hongkongu. To prawie darmo. Już spróbowałam tę czekoladę z tureckiej i smakuje normalnie. Chociaż nie mogę powiedzieć, że jest bardzo dobra. Cena decyduje o jakości. Dobra, teraz spróbujmy tę czekoladę Wedla. Jeszcze raz. Jest bardzo smaczne. Mmm.
Mm. Jestem bardzo zadowolona. Dobra. Filmu. Dziękuję za obejrzenie. Pa!